Witajcie w kolejnym odcinku, takim w sumie informacyjnym, ale tym razem z gry Minecraft, żeby była jakaś otoczka. Chodzi tutaj o parę tematów, które chciałbym poruszyć bez mięsa. Które chciałbym poruszyć, dokładnie chodzi tu o dalsze losy kanału. Jak wiecie, już parę tygodni nie było żadnego filmu. Wiem, przepraszam bardzo i tak dalej, i tak dalej. Ale tak na serio, czekałem cały czas na serwer AloneCraft, który miał się pojawić niebawem. Serwer z modyfikacjami, który powinniście kojarzyć od iFire'a bądź od Enziego. Chyba też wspomniał w którymś filmie. Na mgłę się nie przejmujcie, bo nie mam Optifine'a wgranego, dlatego muszę grać o tak na mgłę. Chciałbym, mam takie parę pytań do was, może dwa, coś ten deseń. Mam pytanie do was, które mam nadzieję, że odpowiecie w komentarzach. Jest nas około 60-61 widzów, więc nie jest nas tak wiele. Szczególnie, że połowa z was nie ogląda niektórych filmów typu informacji i tym dalej. Dlatego no, taka otoczka minecraftowa i mam nadzieję, że też będzie się przyjemnie oglądało. No dobra, choć w sumie jak audiologii to w sumie można włączyć jakąś inną grę na przeglądarce albo coś ten deseń i słuchać dalej. No ale to już takie inne rozważania. Przejdźmy do pytań i do tego, czego chcę po prostu przekazać w tym audiologu. Czekałem cały czas przez te parę tygodni, nie wiem ile już minęło, <laughs> szczerze. Tak mi czas szybko leciał, że nawet nie ogarnąłem, kiedy już tak dużo czasu minęło. Czekałem te parę tygodni na serwer AloneCraft, czyli zamiennik Wyżyny Sprawiedliwości, tym tylko z modami. Wyżyna Sprawiedliwości upadła, to pewnie każdy już z was wie, dlatego czekałem po prostu na ten serwer, żeby zagrać z powrotem z tymi samymi ludźmi, no i na modyfikacjach, na których aktualnie teraz jestem. Czyli jak już widzicie, są nowe biomy i tak dalej, i tak dalej. Te pytania to w sumie zadam tak. Jak wiecie, mój kanał jest oparty głównie na Minecrafcie. Od początku jest Minecraft, Minecraft, Minecraft i dlatego też kiedyś chciałem cały czas nagrywać Minecrafta. Jednak to nie jest takie proste, bo trzeba mieć pomysł, trzeba mieć czas, trzeba mieć chęci. No a niestety ostatnio tego mam coraz mniej. Dlatego Myślałem, że to da jakiś bonus. Bo w sumie jest tutaj takie źródełka są trujące, które trują, są źródełka leczące. To dość fajny bajer. Można fajne pułapki porobić albo takie różne inne wodospady. Mój kanał na YouTubie ma nazwę GamingBorsuk, czyli po prostu to nie jest oparte głównie na Minecrafcie, to nie jest Minecraft Borsuk albo Borsuk Minecraft i tak dalej, i tak dalej. Po prostu to jest GamingBorsuk, czyli to jest ogólnie o różnych grach. Jednak ja się skupiłem przy Minecrafcie i raczej chciałem zostać przy nim. No ludzie to no wiadomo, nie zawsze chcą oglądać różne filmy. Cześć, Bobrze. No cześć. A ty masz fajny ogonek. No dobra, mniejsza o to. Pytania. Tak ogólnie szybko, bo już przyciągam. Pytałem się już ostatnio, ale spytam się jeszcze raz. Może tym razem ktoś odpowie w komentarzach. Ewentualnie sam wybiorę taką decyzję. Porozmawiam ze znajomymi, co o tym sądzą. Bo w sumie to jest mój kanał, ale jednak wolę się doradzić i tak dalej, i tak dalej. Czy chcecie gry zwykłe, które pojawiałyby się dość często, bo to nie jest problem. Do Minecrafta to trzeba mieć pomysł, trzeba to mniej więcej zorganizować wszystko, a grę po prostu pach, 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 włączam, nagrywam i do widzenia. Z Minecraftem jest trochę więcej roboty, <laughs> o dziwo. Szczególnie, że ja nie chcę, żeby filmy moje były pierwsze takie lepsze jakościowo, szczególnie, że mój komputer nie grzeszy wysoką wydajnością w grach, dlatego nie mogę sobie pozwolić na przykład na nagrywanie czego? Na przykład no, jakichś takich gier, które potrzebują większej wydajności od komputera, typu na przykład Battlefield 3, który średnio mi działa na very low quality, więc wiecie, jak to jest. Bądź nie. Ja mam komputer szczerze za około 300 zł wraz z tymi różnymi rzeczami, które dokupiłem, typu karta graficzna, która kosztowała około 150 zł, tak więc naprawdę ja mam kiepski komputer do nagrywania, dlatego postanowiłem, że będę tylko Minecrafta, bo jako tako nie mam tutaj zbyt wielu ścinek, więc to nie byłby problem aż taki. Aktualne gry, które mogę wam zaproponować, są w opisie, na pewno tam dorzucę. Będzie tam parę gier, które mogę nagrywać, które mam, a czy mogę, to jeszcze muszę zobaczyć, czy w ogóle wystarczy, bo grać mogę. We wszystkie gry, które tam dałem, zacząłem albo po prostu zainstalowałem i popatrzyłem.
Nagrywać nie próbowałem, ale wiem, że gry będą mi działać, ale nie wiem, jak to będzie z nagrywaniem, jak bardzo spadnie FPS. Dodatkowo jeszcze tam znajomy mi polecił jakiś inny program do nagrywania, tak więc go zainstaluję i sprawdzę, jak on się spisuje. Może jak będzie lepszy od Frapsa, to też będą jakieś inne gry. Póki co w opisie będą te, które mogę aktualnie nagrywać. Popatrzcie sobie, poczytajcie sobie o nich i kiedy już będziecie mniej więcej widzieli, jak wam się jakaś gra spodoba, to napiszcie w komentarzu. Naprawdę piszcie te komentarze, bo nie ma ich zbyt wielu. Ale mimo wszystko odcinek informacyjny, chcę, żeby tam była jakaś aktywność, nie? Tam pod filmami to jeszcze akurat, wiecie, ewentualnie błędy jakieś wytykać, a w odcinkach informacyjnych, kiedy mam do was jakieś pytanie, to jednak bądźcie aktywni w tych komentarzach. Ja już nie będę przeciągał dłużej, bo już trwa ten audiolog około 7 minut, tak więc nie przedłużając, powtarzam pytania. Chcecie inne gry? Jeżeli tak, są w opisie, napiszcie jaka. Minecrafta prawdopodobnie będę kontynuował na modyfikacjach, które aktualnie mam zainstalowane. Czyli to są aktualizacje pod serwer, jakie miały być. Dlatego jeżeli wam by się spodobało i chcielibyście, żebym nagrywał taką serię, nie wiem, na modyfikacjach, coś ten deseń, to napiszcie też, ja to z chęcią zobaczę i przemyślę. No, modyfikacje dodają dość sporo rzeczy, potworków może mniej i nawet mi się to bardziej podoba. Ja nie przypadam za modyfikacjami, które dodają zbyt wiele potworów, gdyż ja jestem raczej typem, który lubi eksplorować, a nie walczyć. No też ewentualnie siedzieć w kopalniach, ale to już teraz też <laughs> ostatnio nie chce mi się strasznie. No dobra, to już byłoby na tyle. Jest weekend, weekend, bawmy się wszyscy. Jest weekend, to życzę wam szczęśliwego weekendu, zabawnego. Nareszcie jest weekend, szkoła, na razie 2 dni spokoju od szkoły. No i trzymajcie się, cześć!